Miejscowość Pieszyce wiele osób w Polsce kojarzy przede wszystkim z obecnym zawodnikiem KGHM Zagłębia Lubin, a także byłym reprezentantem Jarosławem Jachem. To właśnie w miejscowej Pogoni stawiał on pierwsze kroki. Teraz w jego ślady chcą pójść kolejni młodzi adepci futbolu.
W Pogoni Pieszyce mamy około setki dzieci w drużynach młodzieżowych plus drużynę seniorów. Daje nam to 7 drużyn, od kategorii skrzata obecnie do trampkarza. W każdej drużynie są to drużyny mieszane, czyli chłopcy trenują razem z dziewczętami. Ta najstarsza kategoria wiekowa, młodzika, jest w zasadzie fenomenem, muszę powiedzieć, bo jest połowa drużyny to chłopcy, połowa to dziewczyny. Wszystkie te dziewczyny trafiły do kadry dolnośląskiej U13, teraz przebijają się do U15. No i w pozostałych kategoriach wiekowych również tych dziewczynek nam przybywa. I myślę, że to, że rozwijają się na co dzień z chłopcami, powoduje, że no rozwijają się szybciej niż jej rówieśniczki, które trenują tylko z dziewczętami. Natomiast naszym celem nie jest kadra wojewódzka, mierzymy dużo wyżej. Jedna z naszych zawodniczek, Marta Wochnik, obecnie przebywała na Zimowej Akademii Młodych Orłów po raz pierwszy, dziewczyna z rocznika 2010. Wiem od trenerów, że pokazała się z dobrej strony, no i będziemy pracować nad tym, żeby za rok zadebiutowała już z orzełkiem na piersi w reprezentacji Polski.
Prezes klubu podkreśla, jak ważną rolę w motywowaniu młodych zawodników i zawodniczek odegrał Jarosław Jach.
Kiedy jego pierwsza przygoda z Zagłębiem Lubin trwała, przyjeżdżał tutaj do nas, prowadził pojedyncze zajęcia, opowiadał o swojej karierze, o tym, jak się rozpoczęła, że pływał. No i na tych zajęciach była Marta, która to podsłuchała, wzięła sobie do serca i doszczętnie to realizuje.
Kilka lat temu klub zrobił wielki skok rozwojowy. Wszystko za sprawą budowy nowego budynku klubowego.
Ta cegiełka, której nam brakowało w dalszym rozwoju, bo przebieraliśmy się pomiędzy szczurami, to dosłownie. Natomiast teraz dysponujemy nowoczesnym budynkiem z salką konferencyjną, salką fitness, z siłownią, z 4 szatniami. We własnym zakresie też kilka lat temu razem z rodzicami zrobiliśmy łąkę treningową, na której mamy wymalowanych kilka boisk do każdej kategorii wiekowej. Także tak, no jako infrastruktura nie możemy narzekać. Oczywiście chcielibyśmy oświetlenie, chcielibyśmy sztuczne boisko, no ale jak gdyby jest to poza możliwościami klubu.
W Pieszycach nie ukrywają, że najważniejszym celem filozofii klubu jest odbudowanie szkolenia we wszystkich kategoriach wiekowych.